So, this is nice. <laughs> All right, let's call this duty. Kaboom! Hey man, where am I? Oh my god, this game is intense.
I hello, to Makler Games i witam was w kolejnym filmie na kanale. W tym przypadku mamy sezon 3 Reloaded i najnowsze zmiany, które oczywiście wprowadzają przede wszystkim nowy event, kilka w sumie nagród i także mały patch notes od Treyarch, który dosyć jest ciekawy, ponieważ wklucza zmiany w zombies, a dokładnie 3 buffy broni, które no poprzednio były dosyć słabe, teraz są moim zdaniem o wiele lepsze. Przynajmniej jedna z nich jest bardzo mocna. Nie testowałem wszystkich, więc nie mam całych informacji, aczkolwiek zakładam, że te bronie są bardzo mocne, bo patrząc na mały patch notes, do którego zaraz przejdziemy, wygląda na znakomite jakby buffy, gdzie już potrzebowaliśmy tych zmian od bardzo, bardzo dawna. Tak czy siak na start przejdziemy do eventu, jest to oczywiście najnowszy event High Art, czy też wysoka sztuka. W nim możecie właśnie otrzymać najnowszą broń, jest to Ladra SMG, czy też tak zwany Spectre z Black Ops 1 i także otrzymujecie Goblin MK2 z rakietami, tak jest dobrze, dobrze słyszycie, wariant z rakietami. Także bez względu na przedłużania, no co, zostawcie łapę w górę, no i co, lecimy z tematem. A więc pierw przechodzimy do eventu High Art, czy też wysoka sztuka. I jak widać, tutaj mamy 9 nagród do zdobycia, aczkolwiek tak, mamy dwie wersje. Jedna wersja jest ta właśnie darmowa, a druga ta płatna, gdzie możecie właśnie sobie kupić bundle, ponieważ tak jest, to nie jest jakby event, to jest bundle, więc sobie możecie kupić właśnie bundle za 1000 to pointsów, to jest oczywiście za 42 zł. Więc wszystko, co jest żółte, to jest płatne, więc po prostu możecie sobie kupić bundle, a jeżeli gracie w grę i lubicie grać, grindować, to jak najbardziej wszystko, co jest niebieskie, czy to, co jest na dole, możecie zdobyć za darmo. No i jak widać na start mamy popielniczkę Sefa i tak mamy jak widać Sefa Rogana w Call of Duty, co jest trochę zabawne. Tak czy siak to otrzymujecie na start za zdobycie 20 tysięcy expa, otrzymujecie ziołowy garnek spray, także no, będzie można palić zioło. Dalej mamy właśnie za 50 tysięcy expa żeton podwójnych PD broni na godzinę, tak, za zdobycie 70 tysięcy expa. Jeżeli macie dość psychomaklera, no to proszę bardzo, macie psychoczajnik ode mnie gratis, jest to oczywiście talizman na broń, to także proszę bardzo, za 100 tysięcy tutaj expa zdobywacie właśnie ekran wczytywania przyjaźń. Dalej mamy za zdobycie 140 tysięcy expa blantowy żart, hehe. Tak i tutaj właśnie jak widać mamy ciekawą nagrodę, ponieważ za zdobycie 180 tysięcy expa zdobywacie właśnie Goblin MK2 z rakietową wersją 762. Czego nie testowałem, zakładam, że jest dosyć mocny, będę chciał ogólnie przetestować na live'ach, jak najbardziej zapraszam, czy to na pacjenta, na bossa, czy to na cytadeli i tak dalej, co nie na strażnika, bo jest to, zakładam, dosyć mocne albo słabe, no zobaczymy, jak to będzie. Także nie miałem okazji przetestować, zaraz oczywiście wam pokażę na tutaj strzelnicy. Także za 240 tysięcy otrzymujecie właśnie żeton podwójnych PD karnetu na godzinę.
I tutaj jak widać przedostatnią nagrodą jest operacja na luzie, jest to skin na właśnie Stona, który nie wygląda jakoś specjalnie, niech im będzie, ma taki w sumie złoty medalion w kształcie oczywiście naszego pięknego liścia klonowego, prawda, ponieważ jest to liść klonowy. I finalnie za 370 tysięcy expa otrzymujecie właśnie Ladrę SMG, jak widać ja jeszcze nie zdobyłem, ponieważ nie grałem zbytnio aż tak dużo. Aczkolwiek tutaj z podwójnym expem na luzie jesteście w stanie ten event ukończyć tak w 5 godzin grając zombies, a więc no. Jeżeli jakimś cudem zdecydujecie się na kupienie właśnie tego bundla, który jest powyżej, jak widać właśnie otrzymujecie na start Sefa Rocha, ma taki jak widać taki skin dziwny, rozpalony, ultra skórka. Dalej właśnie mamy tu jakiś zakręć się ze mną, wizytówka, którą nikt nie użyje nigdy w życiu. Dalej mamy jakiś tam schemat CR Amax, odklejenie, z czego, no ja nie jestem takim odklejeńcem, żeby kupić ten bundle, ale spoko. Także mamy zjaranie na Maxa, także no, jaranie, moi drodzy, na Maxa w sezonie 3 Reloaded. Dalej mamy jeszcze tam podwójnych jakby XP, co jest zabawne, że tutaj jakby nie dają takiego, tylko dają na broń, dają na Battle Pass, ale żeby już mieć na postać, to musicie zapłacić, co jest tak zabawne. Ja, zjaranego obserwatora mamy, gdzie mamy dosłownie jakby voice actor Sefa Rofa, gdzie właśnie będzie nam gadał, podczas gdy go przyczepimy do broni, ponieważ tak jest, to jest ekran broni, który możecie przykleić do broni zamiast talizmana. Dalej mamy emotkę haha, haha, nie kupuję bandów. Dalej mamy pistolet maszynowy PPP-90, to jest zastawa ogniowa. No kolejny taki dziwaczny schemat z liściami klonowymi na, jak widać, magazynku. Dalej mamy właśnie wykończenie i finalnie otrzymujecie właśnie taki inny skin na tego samego operatora Sefrof, który, jak już mówiłem, jest tutaj w sumie anonserem, czy też no wiecie, gdy gracie nowy tryb zombies, on mówi max ammo, double points i tak dalej, wiadomo. Gada z wami podczas gry, oczywiście gdy gracie nim, to macie inne ekskluzywne, wiadomo, opcje dialogowe. Jeśli chodzi o playlisty w multiplayer, mamy w sumie tutaj kilka ciekawych no, nowych trybów, chociażby operacja skręt, tak, będziemy skręcali skręty, aczkolwiek to już będzie w oddzielnym filmie, generalnie jest to nowy tryb, który już oczywiście omawialiśmy w blogu, więc tutaj może później o nim więcej w kolejnym filmie. Także mamy, jak widać, Blaze Town, jest to oczywiście nowa mapa, jest to Nuketown, tylko że wiadomo, ze zmienionym takim themem, całym motywem, jakby powiedzieć to, liścia klonowego. Dalej mamy dwie nowe mapy, Haven oraz Signal, no i mamy także Noma 24/7, młyn starcie i młyn na małych mapach. A w zombies, moi drodzy, się dużo dzieje, ponieważ mamy zombistyczne przekąski oraz właśnie zombistyczne przekąski ze wskazówkami, tak jest, możecie grać ten tryb ze wskazówkami, z czego jest o wiele łatwiej. Generalnie tryb omawialiśmy w blogu, aczkolwiek mogę szybko przez niego przejść. Generalnie tak będę pokazywał wszystkie przejścia moje właśnie zombistycznych przekąsek, wszystkich pięciu map, oczywiście w oddzielnych pięciu filmach, ponieważ tak jest, dla niektórych zakładam, że to będzie spore wyzwanie. Ja na obecną chwilę zrobiłem jakby tutaj 3 z 5 easter eggów. Nie było to aż takie trudne, aczkolwiek były momenty, gdzie no bywało czasem ciepło. Ale tak, za każdym razem, gdy przejdziecie właśnie easter egga w tym trybie, otrzymujecie 6 gum, więc możecie otrzymać 6 za każdego easter egga, to macie 30 gum, ale gdy jeszcze zrobicie w trybie poradnika, to otrzymujecie dodatkowo 4 gumy za każdego easter egga, to macie kolejne 20 gum, więc razem możecie zdobyć aż 50 gum, które nawet są spoko. I tu jak widać mamy mały opis. Zombistyczne przekąski, bardziej wymagana wersja standardowego trybu zombie. W trybie zombistyczne przekąski musisz zjadać przekąski upuszczane przez wrogów, by odnawiać energię. Zabijaj dość zombie bez odnoszenia obrażeń, aby wejść w stan skupienia, aby zwiększyć zadawane obrażenia, które no, są dziesięciokrotnie większe, do momentu otrzymania trafienia.
I tak, pewnie spytacie, czym się różnią jakby zombistyczne przekąski od zombistycznych przekąsek ze wskazówkami. No tym, że w zombistycznych przekąskach, gdy na przykład skaczecie, przemieszczacie się albo robicie slajdy i tak dalej, generalnie gdy się ruszacie, to otrzymujecie tak jakby obrażenia, tak, tracicie życie. Aby się uleczyć, musicie właśnie zjadać z ziemi właśnie jakieś takie serki spleśniałe, czy jakieś takie gumy, pizza jakaś tam i tak dalej, co nie? Aby się uleczyć, potrzebujecie zjadać przekąski. Te przekąski wypadają właśnie po zabójstwach zombiaków. Nie zawsze, tak? Chyba że macie właśnie power up lodówkę. Jeżeli podniesiecie power up lodówka, ta lodówka wam daje dosłownie gwarantowane właśnie jedzenie, które wam przywraca zdrowie. Także gdy zabijecie jakiegoś bossa, amalgama, czyli specjalnego, wiadomo, manglera i tak dalej, tego typu, wiadomo, wrogów, to otrzymujecie właśnie także gwarantowane przekąski. Tak jak mówiłem, przekąski nie są gwarantowane z zombiaków, jest to dosyć w sumie trudno je zdobyć. I także przywracają właśnie dosyć spore ilości tutaj zdrowia, jeżeli na przykład użyjecie, wiadomo, Steam Shot, z czego no Steam Shot tylko wam przywraca 50 punktów zdrowia, także gdy zjecie gumę, to wam przywraca 50 punktów zdrowia, także na przykład jak wybijecie perk, także wam przywraca 150 zdrowia, więc tutaj można pseudo-taktycznie kupować perki, aby się zregenerować. Ogólnie moim zdaniem nawet spoko tryb, jak na razie miałem około 4 godziny doświadczenia na nim i bawiłem się świetnie, więc tutaj jak najbardziej sam design takiego trybu jest spoko, aczkolwiek największym bólem tego jest, że to jest LTM, a co to oznacza? To oznacza, że to jest tryb limitowany i on znika dosłownie za miesiąc, tak? Nie będzie go. A jest moim zdaniem bardzo, bardzo fajnie, wysoko wykonany. Tak czy siak, po więcej informacji zapraszam oczywiście na filmy ekskluzywne właśnie, gdzie będziemy sobie grali w ten tryb, przechodzili i robili właśnie easter eggi na każdym z poszczególnych filmów, na poszczególnej mapy będziemy właśnie nagrywali i wrzucali właśnie tutaj na ten kanał, jak wygląda cały ten tryb. A dla tych, co potrzebuje pomocy i generalnie chcą się trochę pobawić, jak najbardziej zapraszam na Discorda, tam możecie wbijać i możemy jak najbardziej tam razem grać, albo jeżeli potrzebujecie ludzi do gry, to jak najbardziej zapraszam, właśnie link w opisie. A więc proszę bardzo, jesteśmy na strzelnicy, gdzie tak, mamy naszego goblina, jak widać Dark Spine wygląda pięknie wraz z tym blueprintem, aczkolwiek nie, to pokazujemy generalnie to, jak działa ta broń z tymi rakietami. Szczerze mówiąc, jestem rozczarowany w sensie jak to działa, bo nie, w sensie nie wiem, jak to się performansuje w multiplayer, czy w Warzone, czy w zombie i tak dalej, na bossy, bo nie testowałem, aczkolwiek to jak strzela, to trochę działanie tego jest trochę dziwne, ponieważ w opisie jest napisane, że jakby jest zmniejszona prędkość pocisku, więc myślałem, że ta rakieta sobie będzie tak powoli leciała, a jak widać wygląda to w ten sposób. Także jest taki dziwny dźwięk, taki bardziej futurystyczny powiedziałbym i nie wiem jaki to zadaje obrażenia, jak sobie sprawdzimy na manekinie, to tak jakby ziomek ginie na dwa strzały na 10 metrach, zobaczymy sobie na takim dystansie 25 metrów, no to ziomek ginie na 3 strzały, więc taki normalny goblin pseudo, aczkolwiek goblin dostał generalnie buffa i to do zombie, albo zaraz oczywiście przejdziemy, aczkolwiek, no nie wiem jak jest to mocne, dajcie może znać, jak jeżeli graliście, zabiliście pacjenta może, albo strażnika, albo nawet może artefakt na grobowcu, czy też Zirexa na Shattered Veil, dajcie znać jak to się generalnie prezentuje, ponieważ ja nie mam pojęcia, jakby, ciekawe czy tym można się w ogóle zabić, pewnie jo, jakby, co jest w ogóle też ciekawe, że tutaj to wam zdejmuje dodatki, czyli jak macie na przykład lufę, albo wylot lufy, albo właśnie magazynek, to te wszystkie trzy dodatki zostaną zdjęte, ponieważ jak widać to dosłownie tak, mamy tą amunicję, jak widać amunicja wybuchowa, przeróbka na broń automatyczną, czyli jak wystarczy, że trzymacie trigger i ona strzela full auto, jeden po drugim pocisk, tak jak widzieliście. Także mam obrażenia i skuteczny zasięg zwiększony, ale jak widać mamy też duży wady, tak? Mamy prędkość pocisków minus 3, szybkostrzelność minus 2 i mnożnik obrażeń przy trafieniu w głowę jest o wiele gorszy, tak? No jak sobie wejdziemy w staty zaawansowane, tutaj w sumie macie bardzo fajnie pokazane, jak jest bez tego dodatku, tak? A jak nałożymy ten dodatek, no to mamy o wiele, wiele inaczej. Jak widać, siła ognia się jakby zwiększa na torso, nogi i tak dalej, ale się zmniejsza, jeśli chodzi o głowę oraz szyję. Szybkość oraz prędkość pocisków, jak widać, minus 33% oraz 84%, także dosyć tutaj jest spore, powiedziałbym, wady. Jak spojrzymy w sumie pod manekinem, tam zasięg skuteczny jest o wiele bardziej zwiększony, ponieważ mamy aż 21% skutecznego zasięgu i także poza zasięgiem, czyli jak jesteście już poza, to mamy aż 60% usprawnienia, więc powiedzmy na bardzo dobra broń pseudo może być na Warzone, aczkolwiek wiadomo, no prędkość pocisków jest ważna w Warzone, więc nie wiem jak z tego traficie na takim dużym dystansie, co nie? W Zombies przetestujemy na live'ie. No i na koniec przejdziemy do małego patch notesa z Zombies, ponieważ Zombies się, jak widać, stało trochę. Jak zresztą widać na ekranie, Treyarch walnął ciekawego dosyć tweeta. Jak widać, napisali: dobra wiadomość, zabójcy zombie, mamy kilka wzmocnień Pack-a-Punch przeznaczonych specjalnie dla zombie. Marine SP, tak, jest to shotgun, Maelstrom jest to także shotgun i Goblin MK2, ten, który właśnie ma rakietę, nowy dodatek. Jak widać, wejdziemy sobie właśnie w ten opis, on tu po angielsku jest, ale spoko, wam szybko przetłumaczę. Marine SP jest to shotgun, który jest moim zdaniem, wiadomo, dosyć słaby, tak? Jest dosyć słaby, każdy używa ASG, bo jest najlepsza w grze ever, więc no, to jest oczywiste. Aczkolwiek jak widać, tutaj zwiększyli amunicję z 2 do 4, jeżeli używacie specyficzne, wiadomo, magazynki i tak dalej, będziecie robili więcej ammo, z czego spoko. Także jeżeli używacie poszczególne właśnie tutaj lufy, to ładowanie będzie jakby możliwe, że jak macie paka, tylko jak macie paka punch i załadujecie pocisk, tak, to on jakby ładuje wam do fulla. Nie musicie wkładać w ten, wiadomo, shotgun te pociski, tylko jeden włożycie i jest już naładowany full, tak jak było to chociażby z Hauerem w Call of Duty Black Ops tutaj Cold War, tak, chociażby tu ludzie piszą już, że witam, witam z powrotem Hauer z Cold War, także no, Chopper to widzę, pisze. Także no, także jak widać, mamy właśnie przyspieszone prędkość ładowania tego, nawet jak nie macie jakiejś lufy i tak dalej, to prędkość ładowania będzie zwiększona o 25%, tak, to był SP Marine Shotgun. Teraz zobaczymy na Maelstrom, w sumie Maelstrom widzieliście chwilę gameplayu, jak bardzo łatwo można zniszczyć pacjenta szybko, 13, jeżeli macie w sumie ciekawe dodatki, ponieważ w trybie, nie wiem czy wiecie, tym nowym, z przekąskami możecie mieć 10-krotnie większy damage, to znaczy, że możecie zabić na strzała amalgama, albo dosłownie pacjenta, dosłownie, nie wiem, całą fazę pokonać w 10 sekund, to jest zabawne, bo tam wiadomo, mamy takiego buffa, który nam daje 10 razy więcej obrażeń, aczkolwiek sam Maelstrom dostał, jak widzicie, ogromne tutaj buffy, chociażby mamy teraz penetrację większą o 50%, to jest ok. Mamy także zasięg zwiększony, co jest piękne, że możecie właśnie w pacjenta po drugiej stronie gdzieś tam strzelać, czy manglera, który jest dosyć daleko, jak na shotgun, i możecie go wciąż na luzie ranić i nawet zabić, więc to. Przede wszystkim zwiększony jest damage w headshoty o 25%, także jak gdy walicie nawet w krytyczne punkty dla pacjenta, czy dla strażnika i tak dalej, ta broń jest potężna, dosłownie to jest chyba prawie tak dobre jak ASG, a ASG jest najlepszą bronią od października, od premiery, więc to Maelstrom dostał ogromnego buffa i serio. I serio, odpalcie grę, zobaczcie sobie sami. Maelstrom był najgorszym syfem ever, jaki wyszedł w sezonie pierwszym, pamiętam. Dosłownie ta broń, to była najgorsza broń na robienie headshotów i w ogóle ona była tak słaba, że No to w sumie na maksa ulepszona na rundzie 20 władowałeś w zombiaka magazynek i on nie ginął. To było tak przezabawne. Szkoda, że nie mam gameplayu starego, w sumie mam na live'ach, ale no. Także to, headshot został zwiększony, więc Maelstrom moim zdaniem tutaj dostał jak największego buffa. No i finalnie Goblin MK2, z czego widzieliście wersję rakietową. Nie miałem zbytnio z nim zbytnio dużo styczności, aczkolwiek będę to testował na live, jak i wersję rakietową, jak i bez i tak dalej. Ponieważ jak widać, gdy ulepszycie tą broń w Packa Punchu, jak widać mamy zwiększenie właśnie penetracji o 60%, co znaczy, że zombiaki z tyłu będą bardziej, wiadomo, obrywały. Nie w tego, w którego strzelacie, tylko ten, który jest z tyłu. Także jak widać mamy zwiększenie damage'a o 50%, gdy macie paka 1, gdy macie paka 2, mamy kolejne plus 50% damage'a więcej, tak obrażeń. I finalnie gdy macie paka trójkę, tak ostatniego, to otrzymujecie aż 100% do obrażeń, co dosłownie jest 200% buffa dla tej broni, co jest jakby chore, bo wiecie, Goblin był najgorszym karabinem, jakby na ludzie można powiedzieć, wiadomo, trzeba klikać, teraz mamy wersję full auto i tak dalej, więc zakładamy, że teraz będzie bardzo mocna ta wersja z rakietową razem z tym buffem. Jako że Goblin kiedyś był najgorszy, być może teraz będzie dosyć, dosyć mocny, jak nawet nie z najlepszym karabinem w grze. No ale cóż, to już zdecydujemy i zobaczymy na live streamie. Wiecie, fajnie, no, że wysłuchali, ale szkoda, że tak późno, wiecie, zajęło to 3 sezony. To broń mogli jakby od razu już zbuffować w drugim sezonie, bo ona była tak... To była najgorsza broń, jaką byście chcieli mieć. Jakby nóż jest lepszy, nóż zabija na strzała, jak macie na maksa, a ta broń nie zabija, ona komedia. Także moi drodzy, to było tyle, jeśli chodzi o taki szybki, informacyjny film. Tak, ogólnie jest bardzo dużo zmian, które dotyczą zombies i dotyczą Warzone i tak dalej. Chociażby na przykład w Shattered Veil teraz macie Brainrot za darmo, dosłownie możecie zdobyć Brainrot. Chociażby jeden z easter eggów pobocznych teraz ma dosłownie lepsze nagrody, tak jest, więc tutaj będę jak najbardziej robił o tym update oddzielny film, w którym właśnie pokażę te wszystkie zmiany, ponieważ zombies jest kilka sekretnych zmian i także w sumie w Warzone mamy nowy easteregg, tak jest, nowy easteregg, aczkolwiek nie ma dobrej nagrody. Także jeżeli chcecie być oczywiście na bieżąco z tymi wszystkimi informacjami oraz nagrodami, które możecie zdobyć, zostawcie łapę w górę, no i subskrybujcie, włączcie powiadomienia, tak, ponieważ wiem, że sporo was tutaj włącza powiadomienia, aczkolwiek wiem, że to spora większość z was nie włącza powiadomień, a chcę, żebyście wiedzieli jak najszybciej o informacjach, które się oczywiście pojawią tutaj na kanale, także dzięki za wicie, no i co, do usłyszenia w kolejnych, na razie, Makler out.
Hell yes! That's what I'm talking about. Look out, I am Seth Rogen, mother... Uh-oh. <laughs> Man, I love this job. <laughs>